Dzień dobry, Łukasz z tej strony. W tym materiale pokażę implementację konfiguratora produktu do sklepu opartego na WordPress WooCommerce. Chodzi o taki konfigurator, pokażę, jak to wygląda dokładnie. Tak, czyli taki konfigurator produktu z automatycznym przeliczaniem ceny. Mamy tutaj zarówno czyli parametry typu długość, szerokość, moglibyśmy mieć też jakieś kilogramy i tak dalej. Tutaj akurat mamy grubość blachy, ilość otworów do wiercenia i tak dalej. I tu w zależności od tych parametrów automatycznie jest przeliczana cena. Stosunkowo nie jest to popularny przypadek i nie jest to takie proste do zrobienia w WooCommerce. Przez długi czas szukałem odpowiedniej wtyczki. Tak w wielu przypadkach po prostu możemy na podstawie atrybutów jedynie w prosty sposób po prostu dodawać do ceny jakiś tam parametr, jakąś wartość, tak w sposób taki sztywny. Natomiast w tym przypadku potrzebujemy mnożników cen. Na przykład, o ile tutaj jeszcze może by to było do zrobienia, bo są takie proste przeliczniki wag i jednostek. Natomiast w przypadku listy wyboru każda wartość powinna mieć swój przelicznik mnożnika całości ceny, tak? Czyli potrzebujemy jakichś formuł, jakichś przeliczania. I to nie jest takie proste, bo oczywiście mamy jakieś tam wtyczki, testowałem wiele takich wtyczek. <clears throat> Tak, w przypadku tych jednostek to wystarczy nam taka wtyczka jak Product Price by Formula for WooCommerce, tak? Czy kalkulator jednostek WooCommerce. Natomiast są też inne wtyczki bardziej do pól, tak? Tutaj Flexible Product Fields, czy jakieś tam dodatkowe Advanced Product Fields i tak dalej. Natomiast wiele z nich po prostu, żeby przeliczać w sposób taki mnożnikowy, oparty na przelicznikach albo formułach, no wymaga płatnych wersji, czego no nie chciałem na początku, bo była to testowa wersja takiego rozwiązania. Więc szukałem dalej i ostatecznie znalazłem coś takiego jak UniCPO. Ja teraz pokażę, jak to działa. To też oczywiście ma płatną wersję, ale w darmowej wersji już umożliwia to, na czym mi zależało najbardziej. Ok, mam taki produkt dodany. <clears throat> Tutaj pojawia się zakładka w danych produktu CPO Form Builder. Klikam. Mógłbym skorzystać <clears throat> z jakichś tam domyślnych wartości, ale też mam tylko dwa takie ustawienia, ale no wchodzę sobie do Buildera.
Teraz proszę spojrzeć, to oczywiście dodatkowy jest CSS jeszcze nadany z zewnątrz, ale tu już mam te pola, które mogę edytować. Tutaj jak sobie kliknę ten moduł, to mam tutaj przede wszystkim bazowe moduły, tutaj mamy głównie wiersza, po to, żeby móc dodać później z zakładki opcje właśnie takie pole, mamy text input, czyli to takie tutaj pole typu właśnie do wpisania. Mamy select, czyli tą listę wyboru, mamy jeszcze takie radio button, inputy. Tak to wygląda. I tutaj jak zobaczycie sobie row na przykład już mogę sobie przenosić, definiować, kopiować. Tutaj głównie mogę definiować, jak ma się wyświetlać, jaki ma styl, dodatkowe tam jakieś marginesy i paddingi, warunki. Ale najbardziej nas oczywiście interesuje logika działania, no bo tutaj nam na tym zależało najbardziej. Więc jak zobaczycie sobie moduł, konfigurację tego modułu, to też mamy styl, Advanced też mamy to samo, możemy też mu nadać jakąś tam ID, klasę, żeby to stylować z zewnątrz. Natomiast interesujące są oczywiście te trzy ostatnie zakładki. Głównie zakładka main, jak tutaj nadajemy identyfikator tego pola, jaki, czy jest wymagany, jaki jest typ tego pola. Czy to ma być napis, czy liczba całkowita, po przecinku, to jest to całkowita liczba i możemy ją ograniczyć odpowiednio, tak? Tutaj wartość minimalna, maksymalna, wartość skoku. Domyślnie to już możemy dać cenę przemnożnik, ale nie musimy tego robić, bo możemy to później bezpośrednio zdefiniować w formule. Dodajemy, jaka ma być etykieta przy tym polu. I to w zasadzie tutaj wszystko. Możemy dodać jakieś dodatkowe warunki, byśmy chcieli, czy jakąś walidację, ale walidacja, jak widzicie, jest w wersji Pro. Pokażę też jeszcze tutaj, jak to wygląda podobne pola. Tak, pokażę jeszcze drugie blachy, czyli jest to pole typu select. Zobaczcie. Tutaj też mam identyfikator, też mam etykietę, ale tu jest bardzo ważna opcja, czyli sub options. Tutaj definiujemy sobie, co chcemy, żeby się wyświetlało na tej liście. Wartość tutaj zazwyczaj automatycznie się generuje, ale możemy dać bardzo ważny mnożnik, czyli dzięki temu będziemy mogli uzależnić ten wybór, tak naprawdę połączyć cenę z wyborem, tak? Więc, ale nie w sposób taki sztywny, tak jak mamy w WooCommerce, że mamy dany wariant, ten wariant kosztuje na przykład plus 50 albo po prostu zamiast 30 50 zł. Tak tutaj możemy po prostu tą cenę będziemy mogli przemnożyć, tak? Lub dodać, w zależności od tego, co chcemy, ale przede wszystkim możemy przemnożyć, czego brakuje w natywnej wersji WooCommerce. Ok, no i tu sobie tak dajemy. Oznaczamy sobie też, żeby to pierwsze było domyślną opcją, wybraną. I widzicie, dodano sobie po prostu.
Teraz przejdziemy do najważniejszego, czyli do formuły. Chociaż przy okazji jeszcze możemy zrobić sobie zmienne, tak? Czyli moglibyśmy tutaj jeszcze coś sobie przeliczyć, jak chcemy. Zrobić jakieś warunki. Ale formuła jest tutaj, tak, mamy chyba fx funkcja. I zobaczcie, tutaj mamy te wszystkie parametry, te identyfikatory, które zostały wcześniej nadane polom. Liczymy sobie UniCPO Price, to jest cena produktu zdefiniowana tutaj, tak, w zwykłej konfiguracji w panelu tutaj. Następnie no tutaj mam mnożę przez, widzicie, tutaj mamy w nawiasie mam długość, czyli to jest to pole tutaj, razy szerokość i razy tam 12 setnych, taki przelicznik po prostu. Później mnożymy to przez grubość blachy, przy czym grubość blachy to nie będzie bezpośrednio opcja, tylko przelicznik przypięty do tej opcji, tak, co żeśmy wpisali wcześniej. Więc dzięki temu mamy już przeliczenie tych opcji na konkretne przeliczniki. Tutaj następnie mamy liczbę otworów. Każdy otwór, znaczy plus liczba otworów razy 3, czyli wiercenie w tym przypadku każdego otworu kosztuje dodatkowe 3 zł. Czyli zobaczcie, mam cenę 24,34. Sobie, że chcę dwa otwory i powinno mi przybyć 6 zł. Widzicie, że jest 6 zł więcej. Zmienię sobie tutaj na przykład grubość blachy na 3 mm, przynajmniej trochę zmieniam. Chcę szerszą tą blachę o 30, mam takie wartość, tak? I zobaczcie, to jest fajne, bo jeszcze sobie dam, że chcę trzy takie blachy o takich rozmiarach, o takiej grubości, tak z dwoma otworami. Dodaję do koszyka. Zobaczcie sobie ten koszyk. Jak widzicie, mam tutaj właśnie tą blachę stalową, wartość, mam trzy elementy, tak? O długości takiej, szerokości takiej, grubości takiej. Tak to wygląda. Widzicie, że wszystko po prostu działa, więc taki konfigurator można fajnie zrobić. Dodatkowo to jest ostylowane jeszcze CSS-em z zewnątrz, chociaż możemy, jak widzicie, wpływać też tutaj na wygląd bezpośrednio w tym panelu, w Widzicie, w takim przypadku no, mamy prosty produkt, tak, nie jest to produkt grupowy czy z wariantami, to jest prosty. W atrybutach nie mamy tutaj nic, jest troszkę ograniczone filtrowanie, jest, no, może nie jest to idealne rozwiązanie, ale w zależności od tego, co potrzebujemy, no być może możemy też zastanowić się nad tymi płatnymi wtyczkami, jeśli faktycznie tych produktów jest i sporo i chcemy tutaj jakoś bardziej filtrować. No i tak to wygląda. Jeśli macie jakieś pytania, to możecie zadawać, ale jeśli macie jakieś inne ciekawe rozwiązania, które zastosowaliście, to też śmiało piszcie w komentarzach. Tyle w tym materiale.